Hej, cześć, witam was w pierwszym odcinku z Minecrafta, a zarazem pierwszym odcinku z SG, czyli Survival Games. Teraz będę musiał biec do skrzynek, żeby złapać sobie itki jakieś. No tylko mleko, o, dobra, to może być.
Dla mnie 7 piosenek. Utwór pierwszy.
Dobra, ja tu uciekam, bo oni mają soję z tego, co widziałem chyba. Tak mi się przynajmniej wydaje. Powiem wam, że ta arenka jest dość fajna.
Diamentowa kula, dobrze.
No co ty mnie bijesz, o kurczę, jeszcze mnie zabili. No dobra, to ja robię cięcie i widzimy się na kolejnej arence. Hej, cześć. To znaczy nie hej, cześć, tylko no witam was po cięciu, no. Tak, tutaj już oferowałem soję komuś. Wiecie co, ja sobie zwieję, bo już nie zdążę, bo tak słabo wystartowałem.
Bo
Bo nie jestem pewny, co to jest, boję się
Aj, aj, aj. Ale cofka. Dobra, jakby co, IP z serwera oczywiście w opisie. Więc żeby nie było pytań
Polskie stare chyba. Tak, bardzo ładne.
w komentarzach, od razu mówię, bo z tego, co zauważyłem na przykład u tego. Jak on się nazywa, no. To zaraz wam powiem.
One Sweet Day, Mariah Carey. Dobrze.
U...
Numer 7.
Wiecie co, nie pamiętam za Chiny, no.
Kiedy mnie malujesz? Varius Manx.
Jak sobie przypomnę, to wam powiem.
No to co?
U Citroxa, no.
Polskie to jest chyba
Wiem, że z nimi jeszcze nie nagrywałem, w ogóle jeszcze z nikim nie nagrywałem, ale u Citroxa w sumie były te pytania, co to za serwer, jakie to IP, więc kurczę, uda mi się tam skoczyć. Dobra, idziemy sobie z tego statku.
Pomyślałem, ale bardzo to pomyliłem.
No, słabo poszło, przed chwilą mieliśmy diaksmiecz na wcześniejszej ręce, a tutaj co? Nic. Wskoczę?
Pewnie kobieta
Wskoczę. No ale po co ja miałem wskakiwać, jaki tak... Nie, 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 chwila, chwila. A to co to? Tak, mam patyk, choć nie wiem, do czego on. Chwila, chwila.
Dzień najwyżej dwa.
Chwila, chwila, co on robi? Dobra, pójdziemy sobie... O nie, o nie, o nie. Oni tam dalej są. Dobra, ja sobie tu sprawdzę tę jaskinkę.
Brawa na stojąco, 12 980 zł. Razem z tym, z czym przyszedłeś, To jest 20 tysięcy i 100 równiuteńko.
Nie, ja tam lepiej nie będę szedł, bo zaraz i tak pewnie spadnę. Znając moje szczęście.
Przypominam, że odjedzie samochodem z naszego programu oraz może sobie z dumą wpiąć.
W sumie jeszcze nie wiem, co wstawię jako ten. Kurczę, sprinta już nie mam. Jako intro.
Się spotkamy w kolejnym programie.
Jak ktoś będzie chciał, to może mi ten zrobić. Mnie to obojętne. Mogę jakoś sam rozkminić, choć to pewnie mi trochę dłużej zajmie. Oj. Zejdziemy. Chociaż w sumie bez sensu tam wchodziłem. Jak już schodzę od razu. Kurczę. Z tego co widzę, nikogo tu nie ma. Warto sprawdzić jeszcze raz skrzynki, bo kiedyś sprawdziłem i znalazłem sobie dwa diaksy. No i akurat piatek miałem, no ale... Zobaczymy. Ja poproszę o jakikolwiek mieczyk. Wiecie co? Ja jednak źle zrobiłem, że tutaj nie pobiegłem. Od razu. <coughs> A może ktoś wie, jak tam wejść z widzów, którzy już tu grali. O tam. Bo zawsze byłem ciekawy. Pójdziemy tam. Aj, aj, aj. Pokemonów już nie będę raczej nagrywał, bo... Oj, mój pies. Zaraz powinien być cicho. Pokemonów nie będę nagrywał, ponieważ... Bajka cicho! Ponieważ... No, nie... Oj. Zapomniałem, że nie mam sprinta. No dobra. To jeżeli chcecie tych odcinki z Minecraft SG, to piszcie w komentarzach, no po prostu lajkujcie czy coś, żebym wiedział, że chcecie. To pa!